Możesz zacząć od prostych ćwiczeń oddechowych. Możesz zacząć od krótkich medytacji. I myślę, że to już jest pierwszy krok do tego, żeby wyjść z tego destrukcyjnego schematu, bo to jest destrukcyjny schemat, który prowadzi do przewlekłego stresu, po prostu. Może głos mi się łamie, bo tego doświadczyłam po prostu, dlatego też się z Tobą tym dzielę. Dziękuję Ci za uwagę i pamiętaj, że stworzyliśmy darmowy e-book właśnie w temacie spokoju i zapraszam Cię do pobrania tego e-booka. On jest na naszej stronie lekkistan.pl. Wejdź na tę stronę w zakładce darmowy e-book, pobierz go i zobacz, co jest w środku. Są tam też nagrania, dzięki którym możesz praktykować swoją drogę do spokoju, swoją drogę do umiejętności bycia w spokoju. Bo nie zawsze mamy taką umiejętność, ale możemy się jej nauczyć. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie do pobrania naszego e-booka i dziękuję Ci za dziś.